Do, ile razy, ile ja mam na niego świecić?
Jest na, Do, Jaros, do mnie chodź.
To H P
Chodź, Jaros. Do mnie chodź. Do pokoju z zabawkami.
O kurwa, nie wiem.
Jest na, Jest na lampie.
Martin, szacun.
Jest na lampie, chodź tutaj.
Ale ja nie wiem, jak tu wejść, bo to sterowanie jest z pizdy.
Masz pokój... Masz pokój z...
W U S D chodzisz.
Z piecem i obok niego, kurwa. Chodź tutaj. Na górze, na górze jest na lampie, zobacz go.
Gruby, tak tematycznie się schowałeś.
Daj spokój. <laughs> Koniu.
Ty kurwa, co ty na zasięg bierzesz? O chuj tu chodzi?
Musisz...
Dalej, dalej.
To wyszedłeś? A nie.
Co?
Okej. Okay. No, weź idź do tyłu i do przodu i tak się poruszaj.
A ja używałem Biggie Biggie Bang Bang.
Incendio.
Stój, stój,
Co ty jesteś Spidermanem jesteś, lol?
No,
stój, stój, nie strzelaj, nie strzelaj, Baumel. Obróć się w prawo.
Nie no, czemu ty pomagasz jemu, no?
<laughs> W lewo.
No ty kurwo, Jaros, nie no, ja nie gram w to gówno, ty, nie, nie ma opcji.
No dawaj, dawaj, możesz na mnie?
To jest kurwa. To pierdzę. <laughs> To jest. Halo! Co się tu dzieje? Halo!
Jest fałsz, jest fałsz. Michał, nie możesz iść.
Ja pierdolę.
Już myślałem, że dasz mi spokój.
I tak wskoczyć tam z góry.
Da się.
Gruby to cały
I'm your shield.
No nie, to myśl. Dawaj, gruby, idziemy, oho, idziemy, gruby. Jest tam, uważaj.
Kurwa, przestraszyłem.
O Boże święty. Dawaj. Ja pier...
Zwarzywić, to tylko przeciwnicy potrafili.
No jest.
Bąbel.
Spadłem z mapy.
Boże. Kręcę.
Kurwa, tu można zaplantować, ty, ale jajca. Pa. X D.
No i po co?
Zabił cię?
I po co?
Michał mnie zabił. Ja pierdolę.
Nie, ja cię nie zabiłem.
No ty mnie zabiłeś, kurwa.
A zabiłem cię. Wyglądałeś dokładnie tak samo jak on.
No, w panterze, kurwa.
W panterze.
W panterze, kurwa.
Ja pierdolę.
No wiesz, byłem na statku.
<laughs> O, jesteś.
Dobra, kurwa, i tak nic nie mam.
Level, nie? To najtrudniejsze.
Ty kurwa gościu robisz.
Chuj tam lecimy, kurwa, coś będziemy zmartwić.
Tam serer jakiś.
<laughs> Jo! Gdzie ty utknęłeś tak?
<laughs>
<laughs> Co jest, kurwa?
One enemy left.
Co Michał robisz z Abramsem? Windyktą. Spierdalaj i nie się patrzysz, no idź do tej bazy, kurwa!
O, jest.
Jej!
Jeszcze to. Jest. O nie!
O Jezus! Możesz, możesz na przykład kliknąć sobie na szkieleta prawy i wziąć tam egzaminę, zbadaj i zobaczyć na, na co jest podatny, nie?
No właśnie taki jest pomysł. Okej, odporny na obrażenia wybuchowe.
Czy podatny na obrażenia wybuchowe.
A.
<laughs>
Prawie się zadławiłem, bo przeczytał całkowicie odwrotnie to wszystko.
A.
Aha.
Tak? A.
O kurwa. O chuj, ty, co jest? Ja jestem za bramą!
Bije się z nami.
Halo! Ja jestem za bramą!
Bo jestem barbarian.
Babajan. O nie! Dobrze, Jezus.
Marcina jak przerwało.
Jezus. I zajebie pantera. Pa!
Okej.
Bo jak za czasów, kiedy D robiło Unreal Tournamenty, to się ok- okazuje się, że to jest jakaś ich wersja Unreala, nie? <clears throat>
Okej.
Progres Sawet. Ale mam ładne ubranko w ogóle tutaj. Czemu mój ryj jest taki krzywy? Nie no. What the fuck?
Co tu kurwa robi dziecko Jade?
O.
No, live. Esa. G też Co to było?
O kurwa, kliknij B.
No właśnie to zrobiłem.
<laughs> Jakie rydwany macie, kurwa mać.
Ty, a kliknij B.
No.
Klikaj B. <laughs> Klikaj B. <laughs> Ja pierdolę.
Pomożecie mi?
Szklanie, do szklanego idę.
Ty nie żyjesz?
Nie, nie żyję, kurwa.
Zle.
Mówicie, że mi spadochronu nie otworzyłam. Siema.
O Jezus. O Jezus.
Powaliłem jednego.
Dojebał mnie, aż spadłem.
Powaliłem drugiego, jeden leży.
<laughs> Dobra, ja już spadłem i nie wstanę, jak coś.
O, namierzają mnie. Dobra, lecę stąd, chuj. Chyba do, do... O, nice. Chciałem powiedzieć, że mam mało, ale... Aha, zesrałem się.
Jeszcze coś, jeszcze coś.
Czemu?
I nie padł, no.
Garnij się.
Spację od razu wciśnijcie, jak będziecie na górze.
Nie ma ręce.
Dobrze, że mnie <laughs> nie posłuchał. I Patryk. Podoba mi się ta współpraca.
Bo się napierdalałem w typku, który był obok.
What the fuck?
Słuchaj, żyjemy jak te, kurwa. No, nie mamy, jak Wiedźmini, nie mamy domu, dom jest tam, gdzie jesteśmy my.
Plecak, który...
Przed nami coś jest.
O, jest coś tak. O kurwa mać.
Dobra, akurat nie o tym mówiłem, tylko mówiłem o tym małym po prawo, bo tego nie widziałem.
<laughs>
Ja pierdolę, przecież jak my wejdziemy do tego dużego gówna, to wyjdziemy we czwartek. What happens in Las Vegas? O, yo.
O kurwa! To jest woda?
Tam jest woda.
<laughs>
Nie wygląda. Tam <laughs> jest woda. Dole dzwoni, jebany.
Czekaj, to jest dwa. Tu.
Janos, uważaj!
No i to jest kurwa dungeon, który mi się podoba. Tak, jeden, jeden blok się dzieli przed jakimiś sześćdziesięcioma mobami, jakby co.
O ja pierdolę!
Nie, nie kłamałem!
<laughs> Good?
Pomocy! Nie wiem, co się dzieje. Na, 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 na. Na, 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 na.
Co ty robisz, kurwa?
Czemu to kurwa tak nie działa jak na filmiku?
<laughs>